Unia Oświęcim T V.
Zwycięstwo nad Zagłębiem Sosnowiec wysokie dzisiaj to chyba tradycja kontaktów z tym zespołem w tym sezonie.
Nie, nie można tak powiedzieć, bo ostatni mecz, z czego pamiętam, to było ciężko aż do końca. Dopiero na koniec strzeliliśmy parę bramki. Myślę, że dobrze startowaliśmy. Potem był taki moment po dziesięć minut, jak było dwa zero, trochę słabszy. A trener nam powiedział, że musimy dać siebie więcej i, i potem poszło. No to, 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 tak było.
No bo oni takiego właśnie kontaktowego gola strzeli do szatni na cztery sekundy przed pierwszą przerwą <laughs> i, i co w to się w szatni działo?
No właśnie, wtedy trener mówił, że, że bardzo dobrze graliśmy te pierwsze dziesięć minut, a potem no, odpuściliśmy troszeczkę i, i tak nie można, bo nie ma takich słabych zespołów i, i mogą strzelić, każdy może strzelić, jeżeli się yy, rozluźni.
Serce się troszeczkę nie krwawiło, bo <laughs> też masz za sobą staż, przygodę w sosnowieckim klubie.
No, wiem, wiem, ale to już dawno temu. Yy, cieszę się, muszę jeszcze dochodzić do siebie, bo po tej chorobie ja się czuję tragicznie, no ale, ale no, będę pracować i mam nadzieję, że, że za tydzień będzie lepiej.
Dwucyfrówki nie udało się oszczędzić. Myśleliście o tym, żeby <laughs> zakończyć to takim mocnym akcentem?
Nie, my tak nie, nie myślimy, próbujemy grać e, konsekwentnie, nie stracić gola, tak nam prosił trener na koniec i, i, i tak zrobiliśmy. No jedną dali tak dosyć przypadkowo, ale ogólnie to, to wynik był bardzo dobry.
No, czyli jeżeli mielibyśmy się do czegoś przyczepić, to tych dwóch, dwóch straconych goli chyba, tak jak mówisz, no bo w Sanoku wyszliście na zero w tył.
No wiem, ale tam graliśmy bardzo e, defensywnie i, i udało nam się też strzelić dwie bramki, a teraz no, jak prowadzisz tak wysoko, no czasami pozwolisz o, o drobne błędy, to nic takiego.
Czyli mając na uwadze te wasze troszeczkę kłopoty zdrowotne, że jeszcze do, do siebie dochodzicie, ten, ta niedziela wolna jest chyba w, taka w, bardzo potrzebna.
Tak, tak, bardzo, bardzo, a będziemy w poniedziałek znowu zacząć trenować mocno, ale jak się, jak się jest chory i walczy, no to straci bardzo dużo sił i żeby to odrobić, to, to trzeba tak pracować, odpocząć, pracować, odpocząć, na, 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 to nie przejdzie tak na ryj. No.
Ta ostatnia runda taka troszeczkę będzie chyba pod presją, prawda? No bo to walka o to pierwsze miejsce, to będzie pomagać, czy, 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 czy może trochę przeszkadzać?
Nie, ale to jest dla, dla, dla każdej tak będzie, to musimy grać tak na zero z tyłu, mamy dobre ofensywne drużyny, to, to zawsze coś strzelimy. Ja myślę, że jak będziemy dobrze bronić, kontry, mamy chłopaki, młody taki szybki, będzie okej.
Unia Oświęcim T V.